Dłuższy już czas temu na rynku zadebiutowała gra fabularna, o której nie wspominałem. Nie dlatego, że była zła. Wszak mam w zwyczaju pomijać takie, które mi się nie spodobają. Powód był zgoła inny. Jestem dorosły, wbrew pozorom, ale nie posiadam dzieci. I tutaj raczej już nie jest wbrew pozorom. Krótko mówiąc, nie czułem potrzeby dzielenia się informacjami o RPG-u, który jest skierowany w stronę kompletnie innej grupy odbiorców. Nie byłem targetem. Mimo to podczas niedawnego Book Game'u, bardzo wyjątkowych i ciekawych targów, które odbyły się w Krakowie, zajrzałem na stoisko Marcina, twórcy nadmienionego mistrza baśni. Nadmienionego oczywiście w tytule. Po krótkim przyjrzeniu się produktom byłem naprawdę szczerze zaskoczony. Przede wszystkim tym, jak rozbudowaną linią może się pochwalić ta seria. Drugą rzeczą, która zresztą ucieszyła mnie najbardziej, okazała się cała masa dzieciaków i też zresztą rodziców, których pełno było w okolicy stoiska. Ciężko było złapać na moment Marcina, ponieważ non-stop był rozchwytywany, czy to przez samych zainteresowanych klientów, czy też prowadził sesje pokazowe właśnie dzieciakom. Sam też byłem na targach zajęty, ale udało mi się mimo to na moment zasiąść przy stoisku i porozmawiać. Efektem tego jest ten krótki wstęp oraz wszystko to, co za nim. A za nim? No, powoli do tego dążymy, ale może najpierw proponuję wam, kochani, intro. RPG-iem, który dziś omawiamy, jest Mistrz Baśni. I zainteresują się nim zdecydowanie nie tylko starzy wyjadacze, a może właśnie w szczególności właśnie nie oni. Mistrz Baśni to system, który tytułuje się edukacyjną grą fabularną. Do tej edukacyjności odniosę się już zawczasu. Częstokroć mam wrażenie, że to słowo jest wytrychem marketingowym w kierunku rodziców. I używa się go w kontekście naprawdę fatalnych niejednokrotnie produktów, które z rozrywką mają tyle wspólnego, że uzurpują sobie tytuł gry. Tymczasem tutaj jest inaczej. Mistrz Baśni naprawdę ma potencjał na bycie genialną zabawą dla dzieciaków, jednak w mojej opinii nie jest o wiele bardziej edukacyjny niż jakikolwiek inny system. Po prostu dostosowano go do potrzeb młodszych odbiorców. Już na pierwszy rzut oka można zachwycić się szatą graficzną, w której maczała palce Shop, którą możecie znać z naszego serwera Discord. Ta szata graficzna ma tą wyjątkową cechę, że podręcznik jest kolorowanką. No serio. Dosłownie na każdej stronie mamy ilustracje i to tak przygotowane, by dało się je z łatwością pokolorować. Dajecie je dzieciakom i same wam podręcznik zilustrują. Kolejna zaleta i świadoma decyzja, która świadczy o tym, z jak bardzo dopracowanym projektem mamy do czynienia.
Szata graficzna jest więc tutaj jak najbardziej na plus, zaś zanim przejdziemy do celu wszystkiego, pora na wstęp. Mam na myśli oczywiście już wstęp podręcznika, bo jak dla mnie target jest znany i świadomie do tego podchodzimy. To widać. Ale w mojej opinii te wypowiedzi psychologa i pedagogzki są tylko i wyłącznie takim chwytem marketingowym. Nie odczułem wielkiego wpływu tych person na podręcznik, a w kwestii psychologa stawionego w roli autorytetu bądź co bądź, mam też pewne obiekcje, ale to już moja prywatna opinia, ponieważ znam daną osobę. Później w podręczniku mamy już proces tworzenia postaci. Jeszcze zanim objaśnione nam będą podstawy mechaniki i tu już mam pewien dysonans. Scenariusze, jakie mamy, prowadzą za rączkę. I to jest super, zwłaszcza dla takich nowych osób w hobby, dla rodziców. Natomiast cały podręcznik ma strukturę napisaną w taki charakterystyczny, specyficzny sposób, bo jestem przyzwyczajony do mechanik napisanych jak instrukcja. Mogę weń zajrzeć, zapamiętać, co jest gdzie i później zobaczyć jasny podział na opis jednej rzeczy, drugiej i tak dalej. A tutaj jest nieco inaczej. Podręcznik działa bardziej jako powieść dobrego znajomego, który tłumaczy.
Hej, Staszku, słuchaj, chcesz prowadzić dzieciom? To słuchaj, tu masz to i tam jest to i owo, ale o tym drugim opowiem ci zaraz. Najpierw opowiem ci, dlaczego to jest super.
No bo na przykład wspomniane są rzuty, ale wytłumaczone są one dopiero po tworzeniu postaci, w którym to tworzeniu mamy masę odniesień do mechaniki. Poprzez fabularyzowane fragmenty dialogów, które mogą wystąpić na sesji. To świetnie pokazuje, jak wygląda właściwa sesja, ale no, jestem przyzwyczajony do zupełnie czegoś innego. W grze używane są też bardzo proste kostki. Znane nam doskonale kaszustki, czyli klasyczne sześcienne planszówkowe turlajki. Wszystko znajome dla laika. Warto też dodać, że do systemu dopasowane są oficjalne zestawy, które są w różnych kolorach tak dostosowane, żeby kostka trudności wyglądała inaczej, kostka odpowiedzialna za siłę była jeszcze inna, a kostka za umysł czy zręczność jeszcze inaczej. Także dzieciaki rozpoznają, że każda z tych cech jest inną kością. Mając je przed sobą, od razu będą świadome silnych stron swoich bohaterów. Mam mało czerwonych? No to nie jestem silny. Ale posiadam aż 3 niebieskie, czyli mój umysł jest niczym komputer. Do tego podręcznik posiada świetnie przemyślaną mechanikę pomagania. Jest ona zrobiona tak, by zachęcać dzieciaki do współpracy. Podstawa mechaniki gry jest bajecznie prosta i co jest super. Nawet pomimo tego, że karty postaci, no cóż, z początku mogą się wydawać nieco przytłaczające. Zwłaszcza dla kilkulatków i to nie tylko moja opinia. A gra wspomina przecież nawet o pięcioletnich graczkach, graczach i to trzeba wziąć pod uwagę. Na plus w tej kwestii jest skrót zasad gry na stronie 57 w podręczniku głównym. Najczęściej rzucamy po prostu cecha plus umiejętność i do tego na przykład jeżeli nasza postać ma taką klasę, że się w czymś specjalizuje, no to ten talent tam też działa i mamy kolejną kostkę. Remisy działają na naszą korzyść, a w przypadku, w którym natrafiamy na przeciwnika, no to on ma swoją odporność na zaprzyjaźnianie.
I taki przeciwnik, tak naprawdę będący naszym przyszłym przyjacielem, o ile nam się oczywiście uda, ma też złośliwość, która jest połową zaokrągloną w dół poziomu właśnie odporności na zaprzyjaźnianie. Podobnie jak w wielu innych RPGach dla dzieci, bohaterowie graczy tutaj nie umierają. Nie ma też walki, no bo tak jak mówiłem, jest zaprzyjaźnianie. I to fantastyczne. W końcu, jako że to sesje dla kilkulatków, nie musimy wspinać się na wyżyny kreatywności, a to zaprzyjaźnienie jest takim głównym daniem. To w tym wszystkim jest naprawdę wyzwalające. Prowadzimy drużynę za rączkę, pomagamy, pokazujemy im świat kolorowy i bajkowy, ale jednocześnie uczymy ich bardzo ważnych wartości, które przydadzą im się później w życiu. <clears throat> Nie mówię, że nie ma oczywiście tutaj miejsca na improwizację, ale wszystko jednak skłania się do takiej prostej historii. Najgorsze, co może się nam przytrafić, a właściwie bohaterom graczy, no to rana lub szok. Ale spokojnie, nie chodzi tu o jakąś hardkorową przemoc, a jedynie utrudnienia, których pozbędziemy się dzięki uzdrowicielowi z drużyny, albo na przykład bohaterowi niezależnemu, który jest uzdrowicielem, albo po 8 godzinach odpoczynku snu. Krótko mówiąc, konsekwencje są żadne. No, istnieją, ale stają się minimalne, jeżeli tylko zaznajomimy się minimalnie z mechaniką. Szanse na sukces są zaś ogromne. Już jedna kostka to jest 50% szans na sukces, no bo w końcu od czwórki w górę już są sukcesy na tych kostkach. A w końcu jest jeszcze pomaganie i umiejętności. Krótko mówiąc, jest to gra samograj.
To jest praktycznie niemalże
A więc i gra sama w sobie jest bardziej teoretyczna, trochę jak te najprostsze na świecie planszówki, wiecie, grzybobrania i te sprawy. Ale spokojnie, jest to może powiedziane też nad wyraz. Mamy tu miejsce jak najbardziej na to, żeby dzieciaki swoimi odjechanymi pomysłami dodawały jakiejś takiej, no nie wiem, głębi temu RPGowi. W każdym razie nie ma szans na taką prawdziwą, totalną porażkę. Znaczy, ja ogólnie preferuję podejście, że RPG to zawsze wygrana, jeżeli historia, która została opowiedziana, jest super. Rzecz w tym, że tutaj nie ma szans na historię o trudach. Natomiast, hej, mówimy o RPG dla dzieci. Sześciolatki zamawiały kolorowe bajki smoki, więc dostaną kolorowe bajki i smoki.
Smoku, jesteś piękny.
I to jest mega. Zamiast dobranocki, wieczorynki czy tam bajek na streamingu poprowadzisz dziecku RPG. Takiego, który stanie się przygodą, jaką najprawdopodobniej pokocha i pewno zapamięta na kawał życia. To takie czytanie dzieciom tylko, kurczę, no o wiele, o wiele, wiele lepiej.
To, co mnie bardzo zachwyca, to to, że mamy dostępne scenariusze i to całe multum. I one są bardzo ważne, ponieważ mam wrażenie, że pewne części mechaniki nie są takie proste. Sama mechanika nie jest trudna, tak jak mówiłem, opiera się o proste rzuty kośćmi, ale no już karta postaci i te różne rzeczy i też trzeba pamiętać o tym, jaka jest trudność i odporność na zaprzyjaźnianie się naszych przeciwników. No i to trzeba mieć w głowie, a scenariusze prowadzą nas ponownie za rączkę. I to jest taka specyfika tego, ponieważ jako że to jest RPG stworzony jednak z myślą o rodzicach, którzy nie za bardzo wiele wiedzą o RPG-ach, no to prowadzi was. Chyta i proszę bardzo, mamy ilustrację pięknego, wielkiego suma, mamy jakie są jego cechy, czyli odporność na przyjaźń, którą ma czwórkę. Mamy niewrażliwość bądź słabość, czyli to tak naprawdę w jaki sposób się z nim z łatwością zaprzyjaźnimy i w jaki sposób się z nim nie możemy zaprzyjaźnić. Poza tym ta odporność na przyjaźń i kostki złośliwości, no, są zmienne w zależności od ilości graczy. I to jest dla mnie taka najbardziej trudna rzecz tak naprawdę w mechanice, ponieważ no, trzeba pamiętać o tym, żeby to dzielić przez pół i dawać, zaokrąglać w dół. I wydaje mi się już to troszeczkę bez sensu, pokomplikowane, no ale z drugiej strony nie jest to jakaś zaawansowana matematyka. Mimo to w locie, tworząc fabułę, zwłaszcza będąc początkującym mistrzem, mistrzynią gry, nie wydaje mi się to aż tak łatwe. W zamian za to właśnie w scenariuszach, które są gotowe, mamy do czynienia z tabeleczkami. Tutaj pokażę. I takie tabeleczki są super opcją, ponieważ ułatwiają sprawę. No i punkt po punkcie jesteśmy prowadzeni przez fabułę. Tak jak mówiłem, te fabuły są proste, kilkupunktowe i nie widzę tutaj sensu ich większego, głębszego rozkminiania. Są dostosowane właśnie do takiej wieczorynkowej fabuły. Czy polecam Mistrza Baśni? Powiem wam wprost, jeżeli jesteście młodym rodzicem i chcecie pokazać coś fajnego, zresztą młodym rodzicem, po prostu jeżeli jesteście rodzicem, no to jak najbardziej. Wasze dzieci mogą wejść w to hobby przez właśnie ten podręcznik i zdaje mi się to najlepszą opcją, zwłaszcza dla laików. Jeżeli jesteście bardziej zaawansowani w tym hobby, będziecie sami mniej więcej wiedzieć, jak to działa, ale jeżeli chcecie zagrać naprawdę coś takiego dostosowane do 5-6-latków, to jest super opcja. I do tego Was zachęcam, więc Mistrz Baśni jak najbardziej jest cały czas do zakupienia i mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to kawał fajnie przemyślanego RPGa dla najmłodszych. I tym optymistycznym bądź co bądź akcentem chcę zakończyć ten film, więc dziękuję Wam serdecznie za to, że poświęciliście mi kilka tych minut. Jeżeli macie znajomych, rodziców właśnie jakiegoś dzieciaka młodego, nie wiem, czterolatka, który zaraz będzie już mógł grać, bo będzie miał zaraz 5, 6, 7, 8 latka, to dajcie znać. Dajcie znać tym rodzicom, może podeślijcie ten film i powiedzcie, ej, wiesz, jest jakiś RPG, który może Ci się spodobać. Będzie to jakaś rozrywka, która sprawi, że twoja latorośl nie zacznie od oglądania jakiegoś YouTube Kids czy czegoś innego, co może mieć różny wpływ na nie, a będzie bawić się i odkrywać świat poniekąd pod twoją kontrolą, a jednocześnie zaskoczy cię swoją kreatywnością. Trzymajcie się i uwierzcie mi, dacie radę to poprowadzić, jeżeli tylko zechcecie. Do zobaczenia. Hej!